Hello? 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 Creepy. Oh, okay. Also creepy. Uh, hello? Is anyone here?
Sup?
Oh, shit. Hi, um, I'm Charlie. My dad asked me if I could meet you.
Yeah, I know.
Okay, well, it's nice to meet you.
Halo? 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 Strasznie tu. O, okej, również strasznie. A, halo? Czy jest tu ktoś?
Siema.
Ja pierdo... A hej, jestem Charlie. Mój tata prosił, bym tutaj przyszła.
Ta, wiem.
Okej, cóż, miło cię poznać.